Kilka miesięcy temu płockie molo otrzymało imię Tonyego Halika, polskiego podróżnika, dziennikarza, operatora filmowego i fotografa, który w Płocku spędził swoje lata młodości i tutaj narodziła się w nim pasja podróżnicza.
Chciałam bardzo serdecznie podziękować miastu, które było bardzo dla Toniego ważne. W Toruniu się urodził i w Płocku też. Tu się narodziła jego podświadomość. Tu zdobył tą inspirującą na geografii wieży ich u Homera wieżę o świecie. Tu zapragnął ten świat poznać i stąd wyruszył. Myślę, że też jego e, upodobanie do żeglarstwa też tutaj powstało dzięki tej wspaniałej rzece i przez dwadzieścia parę lat co roku pływaliśmy po świecie żaglówką.
Uroczystość odsłonięcia pomnika zgromadziła wielu gości, w tym uczniów Liceum Ogólnokształcącego imienia Marszałka Stanisława Małachowskiego w Płocku, do którego uczęszczał sam Tony Halik. Podczas wydarzenia przedstawiono życiorys polskiego podróżnika, a oprawę muzyczną zapewnił szkolny chór Minstrel. Postać Tonyego Halika może być inspiracją dla wielu młodych osób, mówił prezydent miasta Płocka.
Tony Halik to jedna z tych barwnych postaci, które wpisały się w historię nie tylko Płocka, ale w historię Polski, a nawet i świata. Człowiek, symbol, podróżnik, symbol tego, że warto mieć marzenia, warto podążać za marzeniami, nie warto czekać na to, aż coś się wydarzy, tylko samemu kreować rzeczywistość. I bardzo cieszę się, że w tym momencie znalazła się grupa osób, które, która zdecydowała się upamiętnić tego pełnego energii, pełnego sił i chęci do podróżowania człowieka.
Autorem pomnika jest znany w Płocku rzeźbiarz Marek Zalewski.
Na spotkaniu z panią Elżbietą e, doszliśmy do wniosku, że musi to być jednak cała postać, a nie tylko jakiś fragment z jego, z jego fizjonomii. Ja jako artysta się z tego cieszę, że stworzyłem następną rzeźbę, następną rzeźbę w Płocku. E, jestem zadowolony z tej rzeźby, tak jak i z poprzednich. E, I to jest dla mnie najważniejsze. Dla artysty samo to, że Elżbieta Dzikowska akceptowała tę rzeźbę, to to jest dla mnie zaszczyt.
Tony Halik był człowiekiem, który otwierał okno na świat, zaznaczał donator pomnika Marek Chojnacki.
Mnie to przypomina, jak, jak młody chłopak stałem tu na wzgórzu, patrzyłem na te lasy, tak, patrzyłem na misję, jak to tam płyna, to też interesowało, a co jest za tym, tak? To trzeba się <laughs> tym było zainteresować, no. No i tak po trochu, po trochu, no, do takich podróży nie, nie doszło, ale zawsze to była sprawa rozbudzenia przez Tony Halika wśród nas, poprzez tę audycję i, i panią Elżbietę, pewnych takich zainteresowań innymi światami.
Osobom zaangażowanym w powstanie pomnika wręczono także statuetki z podobizną Tonyego Halika.